Hej, cześć, siemanko, witajcie. Dzisiaj pokażę wam, w jaki sposób zaprzestać udostępniania waszych informacji o koncie Google i innych informacjach z tym zawartych w innych aplikacjach połączonych z waszym kontem Google. Wchodzicie sobie w przeglądarkę internetową, na której jesteście zalogowani na wasze konto Google, klikacie w prawym górnym rogu ekranu na wasze konto, zarządzaj kontem Google. Przechodzicie tutaj do zakładki bezpieczeństwo. Zjeżdżacie sobie tutaj niżej, macie tutaj zakładkę taką jak Twoje połączenia z aplikacjami i usługami innych firm. Możemy tutaj kontrolować nasze połączenia z aplikacjami i usługami. Klikacie zobacz wszystkie połączenia i tutaj wyświetlają wam się łącznie wszystkie wasze aplikacje i usługi, z którymi jesteście połączeni za pomocą waszego konta Google. Wybieracie konto bądź bardziej aplikację, którą chcecie odłączyć od waszego konta Google, żeby nie zbierała ona informacji o was z waszego konta Google. Na przykład weźmiemy sobie tutaj w moim wypadku jakiś transkryptor i mamy tutaj taki fajny przycisk usuń wszystkie połączenia z aplikacją transkryptor. I klikacie to, tutaj macie ostrzeżenie, co zostanie odłączone i co się stanie z naszymi danymi. Możecie sobie to przeczytać i potwierdzić, jeśli jesteście pewni, że chcecie je odłączyć.